Siemaneczko, witam na kanale WSZAMIARZE. Co tym razem przyszykowałeś?
Co tym razem przyszykowałem? Kojarzysz może, kurczę, teraz jak wchodzisz na YouTube'a, na Facebooka, ciągle się wyświetla, że wszyscy jedzą pizzę z Żabki.
No i właśnie, to jest ten fenomen. Drodzy widzowie, wzięliśmy dzisiaj pod lupę wszystkie smaki, jakie są. Podgrzali, kazaliśmy sobie je podgrzać i stestuję.
Trochę zdenerwowaliśmy panią, no ale...
No trudno, ale zrobimy tutaj test każdej z pizzy i zobaczymy, czy znajdzie się tutaj jakiś faworyt, czy może faktycznie jest to trochę przereklamowane i jednak mi to nie będzie podchodzić, a może jednak to będzie takie wyróżnienie, że po prostu powiem wow i wybije to się naprawdę dosyć wysoko w takim rankingu.
No mówię, że coś tutaj musi być. Po pierwsze cena, no to jest tanio, bo żeśmy tam za sztukę to jest dwanaście złotych chyba, nie?
Chwila, chwila, za cztery dokładnie zapłaciliśmy sześćdziesiąt sześć złotych.
No dobra, niech będzie.
<laughs> Dobra, przechodzimy do głównego dania.
Mamy tutaj cztery, cztery te smoki.
Smoki, niech będzie smoki, ale czym by była pizza, gdyby nie sosik?
Tak.
Podaj go.
Tak, trzeba polać.
Oczywiście wściekły czosnek.
Ulubiony do pizzy.
Dobra, przyszykuj może pierwszą z brzegu, jaka to jest. O, to już widzę, że pepperoni.
Pepperoni. Pepperoni.
Mhm.
Mamy po dwa kawałeczki.
Specjalnie spieszyliśmy się, żeby to było ciepłe.
Ciepłe. Bo zimnego to się nie je, bo nie smakuje tak jak ciepła.
Tak jest. Ja tutaj może jeszcze najpierw zrobię tak, że to ładnie ogram.
Ograsz. I, i zabieramy się za kon- konsumpcję.
Za degustację, proszę pana. Smacznego.
Smacznego również życzę. Bierzemy kawałka na... O, takie cienkie ciasto. Ja lubię.
Cienkie ciasto, dobre. Mhm.
Przyzwoita.
Od razu zaznaczę, że pierwszy raz próbuję pizzę żabki.
Ja tak samo. Nigdy wcześniej nie jadłem.
Mhm.
Jak masz tę pizzę Giuseppe, to one mają grubsze ciasto.
Zdecydowanie grubsze.
Mhm.
Hm. Nie ma co porównywać.
Jedynie ten mm, Felicjana ma takie ciasto też, o, cienkie.
Na razie nie będę oceniał. Spróbuję wszystkich i dopiero wtedy będzie werdykt.
Mhm. Ale powiem Ci, że przyzwoita. Teraz już wiem, że dobre jest, no. Jest dobre. Nie jest to jaka kicha.
Frisbee. Mhm.
Przechodzimy do następnego. O, to jest chyba cztery sery, tak?
Mhm.
Kandydat numer dwa.
Mhm. Z jakiej partii jestem kandydat?
Cisza wyborcza będzie wtedy, jak to będziemy emitować.
No powiem ci, że takie kurcze te sery to takie gorsze już.
Takie, kurde, powiem ci. No, myślę, że będzie lepiej.
Mało wyczuwalne.
Za, za mało tego sera.
Mhm.
Takie nie, nie jest za bardzo wyczuwalne, chyba że to jest margarita.
Mm, to nie jest margarita.
To jest cztery sery. To jest margarita, tak. Pomyłeczka. <laughs>
No to taka kurczę podstawowa, byleby zapchać kichę.
Tak jest.
Trzeba popić zaraz.
Leć do Hindusa po flachę. <laughs> Jak to mówiłeś? Dasbur?
Mhm. No zostały
A ponieważ następna to jest...
chorizo. <laughs> Nie, masz ten.
Jakie chorizo?
Dwie zostały.
Capricciosa to jest chyba.
Capricciosa i cztery sery. No, Powiem ci, że kurczę,
Ta capricciosa, no powiem ci, nie wygląda źle.
chyba, no chyba właśnie, bo to będzie taki kurczę strzał w dychę.
Hmm? Obym się nie zawiódł.
Grubsze ciasto ma chyba, tak mi się zdaje.
No, to samo ciasto.
Albo nie.
W tej mi się wydaje, że jest o wiele bardziej taka doprawiona tych ziół. Yy, tych ziół tak czuć, yy, ser czuć i ta szynka robi robotę.
I ser czuć. No, włoska. Nie widzisz, co się robi z tą pogodą. Myśmy kurczę ostatnio grilla robili i już pogody nie ma.
I to wszystko jak krew w piach. Ja kupiłem, no, a już nowe kąpielówki kupiłem.
Trzeba czekać na następny rok.
Bez popijania to, to tak, słabiutko.
Bo to musi się rozmiękczyć.
Ostatnia porcja, znaczy nie porcja, ostatnia opcja.
Mhm.
Wściekły czosnek. Ale dlaczego ja mówię ciągle wściekły czosnek?
No bo wściekły pies było zajęte.
Nie, proszę pana, ponieważ jeżeli chodzi o Heinza, no to ten czosnek jest naprawdę dosyć mocno wyczuwalny, on jest taki fajny, ja go lubię, dlatego on wyróżnia się dosyć mocno spośród innych czosnkowych, dlatego mówię, on jest taki mocny, aż wściekły.
Do rozmiękczania ciasta to najlepiej jest gazowane. Bo jeszcze te bąbelki tak to tak ten.
Do pizzy najlepiej pasuje piwo, proszę pana.
Albo wino.
<laughs> Bo wino. Nie, po ostatnim to łeb bolał. Dobra, cztery sery.
Mhm.
Ostatnia opcja jaka jest, oby nie najgorsza.
Po tym winie to ja miałem cztery sery.
Mm.
Hmm. Najbardziej uboga w składniki.
Nie ocenię książki po okładce. Mhm.
To ci smakuje? Mm.
Cztery sery. Będziesz żygać?
Pleśniowym tak tu daje, że to jest magia. Ten so, czosnek nawet nie pomaga.
Co ci tu nie pasuje?
Ten ser swojski, śmierdzący, góralski. Mazdamery.
<laughs> Śmierdzący góralski mazdamer. Jebnięty. <laughs> Prawdziwego oscypka tu dać? Petarda.
No. <laughs> Nie polecam. Cztery sery im się wymyśliło. <coughs> Trują ludzi.
Jak cztery pory roku.
No to już kurczę, klimatycznie by mogli pójść. Na przykład ten. Wiosna, proszę ja ciebie, grzyby. Lato, proszę ja ciebie, pomidorki, coś tego.
Jak na wiosnę grzyby,
<coughs> No.
to chyba na jesień.
No to na jesień, no. No. We wiośnie też masz grzyby, tylko trujące. Co to za różnica?
Ja proszę w komentarzu, yy, skomentujcie wypowiedź Rafała dotyczącą wiosny i grzybów. Czekam na wasze odpowiedzi. A zima? To co, z cynamonem?
Nie, ten... Co,
Z karpiem, tak? <laughs>
może nie z karpiem, ale barszczyk. Tylko biały. A ja czerwonego nie lubię.
Do pizzy?
No.
<laughs>
Nie podoba mi się.
Z trzema serami. Po, po co ten czwarty tam potrzebny? Wszystko popsuł. Dobra.
Czekaj.
Czekam. Dostaliśmy dofinansowanie?
Odrzucone.
Korektę trzeba napisać, wysłać jeszcze raz.
A więc sytuacja wygląda tak. Zostały sprawdzone cztery smaki, cztery warianty, czterech kandydatów. Ale oczywiście nie będziemy tego oceniać stricte według jakiejś tam fajnej włoskiej restauracji, która serwuje naprawdę wypasioną pizzę.
Bo tu nawet oliwy nie było.
Tak, ale powiedzmy, jesteś w biurze, jesteś głodny, masz szybką przerwę, dostajesz takie coś. Jednego, jednego dnia sobie próbujesz tą, drugiego tą, trzecią tą, ale nie wiesz, na co się zdecydować, która najlepsza.
Co robię? No, więc jak ja siedzę w biurze, dostaję takie coś, otwieram, patrzę, cztery sery, <laughs> to, to do kosza leci od razu, bo tego już nie będę jadł. Więc ten ser śmierdzący mi nie smakował, kurczę.
A co ci tu nie smakowało?
Jak ja to jadłem, to aż w ustach czy, czy mi tak śmierdziało tym serem.
Aż ci na wąsach zostało.
Ten góralski, niedobre to.
To nie jest góralski. Góras, oscypek jest góralski. I w ogóle to nie przypominało w, w, w jakikolwiek spo, sposób zapachu nawet góralskiego oscypka. Także nazewnictwo wymień. Tak samo wymieniamy...
Przypadki.
Nie, wymieniamy po prostu ten smak, bo ci nie smakuje.
Tak.
Dobra, masz trzy do wyboru.
Tak.
Który w następnej kolejności jest taki
Ta zwykła margarita jest, jest do zjedzenia, bo jest.
zwykła margarita.
Ale to takie zwykłe, bez składników, to takie, żeby zapchać kichę tak naprawdę.
Mhm.
Żeby zaszczelnić po prostu i tyle. Na drugim miejscu dałbym i tą.
Capricciose.
Bo było pepperoni capricciosa.
Tak.
Pepperoni na drugim miejscu bym dał.
Mhm.
Ona te salami, no wiesz, tam robi robotę salami samo. I tak oprócz tego salami tam nic takiego wow nie było. No i kurczę capricciosa na pierwszym miejscu, według mnie.
Mhm.
Najwięcej składników, fajna szyneczka, pieczorki zebrane z lasu.
Pieczor, pieczorki z lasu.
Dobre. No.
O, jesteś niesamowity. Dobra, ja tutaj nie będę się w jakikolwiek sposób wyróżniał ani filozofował na ten temat. Margarita, standard, naprawdę bardzo uboga, smaczna, bo smaczna, ale jednak na ostatnim miejscu daję margaritę. Jeżeli chodzi o trzecie miejsce, no to cztery sery, które były. Jest o próg jakby wyżej margarity, ale To nie to samo. Mimo że fajny jest ten posmak, który tobie nie smakuje, jednak ląduje na trzecim miejscu, na drugim miejscu yy, jednak capricciosa będzie, a na pierwszym miejscu u mnie pepperoni. Jakoś te dopasowanie y, tych mm, składników, jeżeli chodzi o mm, capricciosę, te zioła i tak dalej, fajnie. Natomiast więcej takiego aromatu czułem y, właśnie w pepperoni. Na samym początku jako pierwszą ją próbowaliśmy i ja mówię, aha, dobra, takie smaki, poczekamy, co będzie później. Ale bardzo dobrze pamiętam jeszcze ten pierwszy smak i to jest na pierwszym miejscu.
Ja ci powiem tak, jakby w tych czterech serach wymienić te cztery sery na inne, no to <laughs> byłoby, inna gadka by była. <clears throat> A tobie najbardziej mówi, że ten pepperoni smakowała, bo żeś jadł ją pierwszą i żeś był głodny.
Pepperoni.
To dlatego ci pierwsze lepsze smakowało najbardziej, bo byłeś głodny.
Da, dawaj piątą pizzę, tylko inną jakąś naprawdę turbo petardę. To uwierz mi, żeby ona będzie na pierwszym miejscu, mimo że już zjadłem.
No, nie mamy.
<laughs> Brakło.
Brakło.
Kucharka zezarła.
<laughs> Dokładnie, ale co no, czekamy tak jakby na kolejne smaki, które żabka wypuści pizz, no bo pewnie wypuszczą.
Pewnie tak.
Pewnie wypuszczą, no coś innego nowego, to wtedy zrobimy drugą część. A jak na razie
Dokładnie, więc czekaj na to. Zobacz sobie poprzednie odcinki, a już możemy oczywiście powiedzieć, że w następnym odcinku szykujcie się, bo już jest to nagrane. Czyli wielki Buson, pan Buson.
buso. Tak.
No, można powiedzieć, walka była. Ale to czekajcie.
Była walka.
Oczywiście w sobotę o godzinie siedemnastej.
Tak, no bo normalnie o siedemnastej co tydzień publikujemy i tyle no.
Tak.
I co?
No to kończymy i dajcie lajka
Zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję.
i bawcie się razem z nami.
Dokładnie. Do następnego odcinka za tydzień. Na razie.